O!
O!
Przepraszam, muszę cię zatrzymać.
Ale jak to? To na pewno jakieś nieporozumienie, niczego nie wzięłam.
To w takim razie na pewno nie masz nic do ukrycia. Sprawdzę twoją torbę i będziesz wolna.
Jasne, skoro nie szkoda ci czasu.
O, niczego nie wzięłaś, tak?
To nie ja.
To kłamstwo. Mamy wrażliwe czujniki. W porządku. Nic się nie stało. Wracajcie do swoich zajęć. Złodziejka złapana.
Złodziejka? Nie wzięłam tej bransoletki, nawet nie mam pojęcia, skąd tam się wzięła. Ja...
Jasne. Słyszałem to już wielokrotnie. Opowiesz wszystko przed sądem.
O co ci chodzi?
Naprawdę jesteś tak głupia?
Proszę tego nie robić. Naprawdę niczego nie ukradłam. Powiedz mu, przecież wszystko widziałaś. Kamera, zobaczmy nagrania. Udowodnię swoją niewinność.
Myślisz, że to jest przegląd wydarzeń N B A?
Mam do tego prawo.
Moim skromnym zdaniem nie masz żadnych praw. Ale dobra, chodźmy.
Przecież ja niczego nie ukradłam, naprawdę. To wygląda na jakąś totalną ściemę. Jestem całkowicie niewinna.
Jak już mówiłem, dość często to słyszę. Stara śpiewka. Siadaj. Ups.
Co, co to wszystko ma znaczyć?
Czyli naprawdę jesteś niewinna. Brawo.
Dlaczego, dlaczego właściwie to robisz?
O! Kolejny złodziejaszek. Zapowiada się urodzajny dzień. Nie ruszaj się stąd.
Co? Co do...
Hej, hej.
Co ty tu robisz?
Zaufaj mi, to okropny człowiek. Nie wypuści cię.
Dzięki, ale nie.
Chodź, on zaraz wróci.
Nie mogę stąd uciec, rozumiesz? Prawda jest po mojej stronie.
Więc... Rany, weź te pieniądze, proszę.
Dzięki, okej? To twoje pieniądze, nie wezmę ich.
Ale...
On za chwilę tu wróci, uciekaj. Dlaczego mnie tu trzymasz? I dlaczego wrobiłeś mnie w kradzież? Nic nie rozumiem.
Chcesz wiedzieć czemu? Bo jesteś idealną ofiarą. I idealnie pasuje ci rola złodziejki.
Przecież są nagrania.
O! Nagrania. Nagrania.
Co ty wyprawiasz?
Mówiąc dokładniej, były nagrania. W systemie są błędy. Niestety nie ma już żadnych dowodów na twoją niewinność. Nikt ci nie uwierzy.
Po co to robisz?
To proste. Dajesz mi pięćset dolców, a ja cię puszczam. Albo wzywam gliny. I dostaję premię za dobrze wykonaną pracę.
To przecież oszustwo.
Dla niektórych na pewno, ale dla mnie to biznes.
Więc nie jestem jedyna.
Jasne, ale inni podjęli dobrą decyzję.
Nie zrobiłam nic złego.
Weszłaś do sklepu z rzeczami, na które cię nie stać. Jeśli ktoś taki jak ty chce oglądać złoto, to tylko przez szybę.
Wypuść mnie, proszę. Obiecuję, że nikomu o tym nie powiem.
Hej, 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 nie dotykaj mnie! Nie chcę, żebyś mnie czymś zaraziła. Więc dostanę swoją forsę, czy mam dzwonić po gliny? Halo? Tu David z jubilera. <laughs> Tak. Mam kolejną złodziejkę. Na pewno pamiętacie adres. To Złotnicza sto czterdzieści siedem. Tak. Okej. Na razie.
Dlaczego mnie im wydałeś? Przecież dałam ci forsę.
O, dzięki. Ale premia jakoś bardziej mnie nęci. A czego się spodziewałaś?
Oszukałeś mnie.
Nie, nie widziałaś nagrania? Takim jak ja się nie ufa.
Jeszcze dostaniesz za swoje.
Mmm, zapewne. Ale ty pewnie nie zobaczysz tego zza kratek. Dobra. Chodźmy. No już, ruchy. Witam serdecznie. To złodziejka. Próbowała ukraść to. Pora tu posprzątać. Sprawa zamknięta.
Moment. Mogę coś powiedzieć?
Tak, jasne. Ale pamiętaj, że to może być użyte przeciwko tobie.
I vice versa. Pozwólcie proszę, że się przedstawię. Jestem Lucy Nilsson.
Co?
Lucy Nilsson, a niby... Kto to jest?
Właścicielka sklepu.
Dokładnie. Jestem właścicielką. Mam całą sieć sklepów, a to właśnie jest jeden z nich. Doszły mnie słuchy o tajemniczych aresztowaniach czarnoskórych klientów właśnie w tym sklepie. Więc postanowiłam osobiście sprawdzić, co się tutaj dzieje.
Wypełniam swoje obowiązki.
Twoim obowiązkiem jest ochrona klientów i biżuterii, a nie wrabianie ludzi w kradzieże. Na szczęście to był ostatni raz.
Możecie go aresztować?
Moment, moment. Możesz mnie zwolnić, ale nie masz dowodów, żeby mnie aresztować. Moje słowo przeciw twojemu.
I mojemu. Chętnie opowiem o tym przed sądem. Widziałam nagrania z kamer i wiem, że nie jest jedyną ofiarą. Więc życzę miłej odsiadki.
O ty mała wstrętna... A, au, au, to boli. Au, puszczaj.
Posłuchaj mnie. Pomogłaś schwytać nieuczciwego człowieka. Okazałaś się również lojalnym pracownikiem. Moje gratulacje. Jesteś nową menedżerką.
O.